Cześć, witajcie. Dzisiaj nowa Kia Sportage, zapraszam. Prezentowany egzemplarz to już samochód z roku modelowego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Jak od razu widać, nie ma już w nim bumerangów. Nowy przód, nowy tył, także przemodelowane wnętrze, nowe wzory alufelg, Android Auto, CarPlay bezprzewodowo. Cyfrowy kluczyk mam wgrany w moim smartfonie, o tym za chwilkę. W tym miejscu pragnę bardzo serdecznie podziękować firmie Kia Nowicki Kalisz za udostępnienie mi tej nowej sportki do wykonania recenzji. Jestem pierwszym, który może nią jeździć. Nowe Sportage, a więc piąta generacja po lifcie, są dostępne w wersjach M L, Business Line i G T Line. To jest Business Line. Pod maską jeden sześć T G D I sto pięćdziesiąt koni, dwieście pięćdziesiąt niutonometrów maksymalny moment obrotowy, dostępny pomiędzy cztery a sześć i pół tysiąca obrotów. Jest dostępny także wariant stuosiemdziesięciokonny, do tego dostępna hybryda, a także hybryda plug-in. Normalna hybryda również jeden sześć T G D I połączony z elektrykiem dwieście trzydzieści dziewięć koni, a hybryda plug-in to dwieście osiemdziesiąt osiem koni mocy. W tym miejscu wiecie, co lubię, a widać, co jest. Samochód od trzeciej generacji świetnie sprzedaje się na polskim rynku. Czwarta generacja to był prawdziwy hit. Piąta generacja to był jeszcze większy hit. Ciekaw jestem, jak przyjmie się piąta generacja po lifcie, a więc samochód taki, jaki dzisiaj prezentujemy. Kufer o pojemności pięćset dziewięćdziesiąt jeden litrów, można sobie złożyć oparcia stojąc z tyłu. Sztywna półka, w tym miejscu koło dojazdowe, podnośnik, gaśnica, trójkąt. Troszkę miejsca jest. Półka o regulowanej wysokości, można ją umieścić również w tym miejscu. Lampeczka, gniazdo dwunastowoltowe, sto osiemdziesiąt watów maksymalna moc, solidne kotwy. Już sprawdzam, czy powstanie płaska podłoga po złożeniu oparcia. Jak można składać oparcie? czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści. Czy po złożeniu oparcia ta podłoga jest płaska? No tak, powiedzmy, że do ideału troszkę brakuje, ale jest tu względnie płasko. Klapa otwierana i zamykana elektrycznie, czyli czas na subiektywny test Radka. No tak, na czwórkę z plusem. Jedną z nowości w nowym Sportage'u po lifcie jest cyfrowy kluczyk i właśnie firma Kia Nowicki wgrała mi ten cyfrowy kluczyk do mojego smartfona. Przyjechałem odebrać Sportkę do testów. A Sportkę, może znów ktoś się obrazi. Dobra, niech tak pozostanie. Sportage nowy, potocznie wszyscy na nie mówią Sportka. Niech tak zostanie. Idę zobaczyć, czy ten cyfrowy kluczyk zadziała. Zbliżam się do samochodu. To, co teraz nagrywamy, pewnie zobaczycie później w dalszej części filmu. Pogoda jest straszna, jak to w tegoroczny lipiec. My dostaliśmy samochód na weekend, więc realizujemy recenzję. Proszę bardzo, zbliżyłem się ze smartfonem. Samochód otwarty, a więc cyfrowy kluczyk w nowej Sportce działa. Szybciutko, pamiętacie? Piąta generacja, słynne bumerangi. Piątka po lifcie, bumerangi wyrzucili i już nie wróciły, pomimo tego, że bumerang naturalnie zawsze wraca. Dla mnie osobiście polift ładniejszy niż przedlift. Napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem jest podobnie. To zobaczycie w dalszej części filmu. Za chwilę jeszcze pokażemy je z tyłu. Paski świetlne, LEDowe, lamp zespolonych tylnych.
Piątka przed lift, piątka po lift. Różnice, jak widać, są. Kolor Wolf Grey, wcześniej zarezerwowany do wersji Anniversary Edition, w przedlifcie w Anniversary taki kolor występował. Chyba nawet na naszym kanale jest film właśnie Anniversary w tym kolorze. Nowe wzory alufelg, jeśli chodzi o piątkę po lifcie, również pozmieniali te felgi stylistycznie. Tak to wygląda w piątce przed liftem. Jeszcze raz wrócę do bumerangów. Ciekaw jestem Waszych opinii w komentarzach. Dla mnie osobiście ten przód jest ładniejszy. Stylistyka upodobniła ten model do innych z gamy marki Kia. Wybaczcie, że jest mokra, ale od wczoraj mamy z Bartkiem problemy, żeby wstrzelić się w okienko pogodowe. Cały czas leje. Prezentowany egzemplarz jeździ na takich oto alufelgach osiemnastki dwieście trzydzieści pięć pięćdziesiąt pięć osiemnaście. Opony to Continental. Dopowiem jeszcze, że to jest samochód z napędem na przednie koła, są dostępne z napędem na wszystkie cztery. Jeśli chodzi o klamki, to również pewna zmiana. Tak działają dotykowo. Za pomocą jednego dotknięcia możesz sobie samochód zamknąć. Wszystko mając przy sobie smartfona działa idealnie. Drzwi otwierają się pod takim oto kątem, do kąta prostego troszkę brakuje, ale bez problemu wepniesz foteliki w isofixy, notabene isofixy tylko z tyłu. Progi zakryte przez listwy, listwy biegnące dookoła karoserii tego skądinąd pięknego wozu. I piano black jest w tym miejscu, co osobiście lubię. Nie lubię piano black we wnętrzu, a tam praktycznie ono nie występuje. I wspomniane przed chwilą wnętrze. Kierownica uległa zmianie. Dobrze leży w dłoniach, gruba, wielofunkcyjna. Jeśli chodzi o jej wzór, to mogę powiedzieć tak, że przypomina mi Poloneza. Żeby uszczegółowić, to jest Business Line z pakietem A E B i dachem panoramicznym, bo to w standardzie wersji Business Line nie występowało. Jeśli chodzi o materiały użyte do budowy wnętrza, wizualnie prezentują się bardzo dobrze. Ekrany nie trzeszczą, duże, czytelne, ale doskonale wiecie, że lubię, jak jest miękko, a tutaj jest z reguły twardo. Troszkę to się ugina, natomiast to troszkę to dla mnie za mało. Tutaj materiał imitujący szczotkowane aluminium, na szczęście nie piano black. Tutaj jest mięciutko, tu już jest bardzo twardo, poniżej również bardzo twardo. Butelka zero przecinek trzy litra mieści się bez problemu. Tutaj zmieści się zapewne nawet półtora litrowa. Kieszeń przesadnie wielka nie jest i nie jest wyłożona żadną tkaniną. Od wersji Business Line występuje head-up display, co osobiście lubię, i z projekcją na szybie. No i nasza ulubiona pomocnica testerka jeszcze nie jeździła nowym Sportkiem po lifcie. Dzisiaj będzie miała pierwszą okazję. No i tutaj, gdzie zazwyczaj mamy fortepianową czerń, w nowej Sportce jest coś a la szczotkowane aluminium. Jest to tworzywo, prezentuje się dobrze. W tym miejscu ładowarka indukcyjna, U S B C dwa razy, pokrętło do wyboru trybu jazdy, czy przód, czy tył, przycisk od parkingu, auto, hold, start, stop, off, dwa uchwyty na napoje. Jeżeli je sobie zamkniesz, to dosyć duża przestrzeń w tym miejscu. Podgrzewane, wentylowane fotele przednie, podgrzewanie wieniec kierownicy, miękki podłokietnik.
Średniej wielkości, w tym miejscu filc i gniazdo o wtyku zapalniczkowym również tutaj się znajduje. Przy czym to jest wersja Business Line, czy tak jest w M bądź L, jeśli chodzi o ten materiał, to tego nie wiem, nie siedziałem w takich. To prezentuje się zacnie, jest twarde, tutaj jest bardzo twardo. Schowek nie jest wyłożony żadną tkaniną, dosyć duży. W Business Line fotele wygodne, podgrzewane, wentylowane, to już mogliście zauważyć, przed chwilą o tym wspominałem. Z przodu bardzo przestronnie, na wysokości głowy, tak na piąstkę, nie wadzę prawym kolanem o tunel środkowy, dobre podparcie boczne, zresztą fotel w pełni elektrycznie regulowany. Jak to jest z tyłu, to już Wam pokazuję. Z tyłu jest bardzo wygodnie, w tej chwili pozycja, tak powiedzmy, na pół leżąca. Można sobie regulować kąt oparcia tylnej kanapy. Na wysokości głowy spory zapas, szyberdach, a miejsca i tak sporo. Dwa haczyki w tym miejscu, dwa razy U S B C w tym miejscu, tutaj półeczka, tutaj nawiewy dla pasażerów siedzących z tyłu. W niewielkim stopniu zarysowany tunel środkowy. Mogę wygodnie zająć miejsce na środku. Co ważne, nie szoruję łysiną o podsufitkę i swobodnie się tutaj mieszczę, więc trzy rosłe osoby mojej postury mogą swobodnie podróżować z tyłu. Wspomniane Isofixy, w tym miejscu podłokietnik mięciutki, dwa uchwyty na napoje. Składana ta środkowa część, więc można im wybaczyć brak przebicia do kufra w tym miejscu. A ten elegancki materiał, który jest na oparciu tylnej kanapy i na przednich fotelach, to moim zdaniem takie nawiązanie do wersji Anniversary Edition, która była wykonana wewnątrz ze znakomitych materiałów. Jeśli chodzi o boczek drzwi tylnych, no to powiem, że plastik wiecie jaki, tu jest mięciutko, a tutaj to już plastik fantastic. Poszli bardziej po taniości aniżeli z przodu. Zbiornik paliwa o pojemności pięćdziesięciu czterech litrów, w hybrydzie to pięćdziesiąt dwa litry, a w hybrydzie plug-in bak ma pojemność czterdziestu dwóch litrów. Samochód może holować przyczepy siedemset pięćdziesiąt kilogramów, przyczepa bez hamulców, przyczepa z hamulcami to tysiąc sześćset pięćdziesiąt kilogramów. Grubość lakieru średnio między sto dwadzieścia a sto trzydzieści mikrometrów, to bardzo dobra wartość. Nie wspominałem jeszcze o tym, że kolumna kierownicy również regulowana w dwóch płaszczyznach, no ale to już chyba nikogo w dzisiejszych czasach nie dziwi. W większości samochodów jest regulowana w dwóch płaszczyznach, także każdy bez problemu znajdzie ergonomiczną pozycję. W tym miejscu Drive Mode, do wyboru trzy tryby jazdy: Sport, Eco i Normal. Troszkę, jak widać, zmieniają się grafiki, ale wszystko jest bardzo czytelne na tych dużych cyfrowych zegarach. Zasięg, stan paliwa, termometr, aktualnie parking, tu widać, na którym biegu jedziemy. Wskazanie temperatury cieczy chłodzącej, łączny przebieg czterdzieści trzy kilometry. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Kia Nowicki Kalisz. Gdy odbierałem ten samochód, to jego łączny przebieg to było sześć kilometrów, więc nikt przede mną nim nie jeździł. No więc znów jestem pierwszy, który to robi. Ten wyświetlacz również bardzo czytelny. Odebraliśmy samochód wczoraj. Udało nam się w tej chwili znaleźć okienko pogodowe. Jest niedziela. Jutro musimy samochód oddać, także dwa dni. Niestety jeden dzień cały czas w deszczu. A więc jeżeli chcesz tym samochodem odbyć jazdę testową, no to jest on już dostępny w salonach Kia Nowicki. Można się z nimi skontaktować i bez problemu takim samochodem jazdę próbną odbyć. Multimedia również się troszkę zmieniły. Jak widać, jest YouTube, możesz sobie go otworzyć, wpisać S T R testy i oglądać programy motoryzacyjne. Jeżeli chcesz się pozbyć tych nieprzyjemnych gongów, no to ustawienia, pojazd, wspomaganie kierowcy, ograniczenie prędkości wyłączone. Sami przyznacie, że to troszkę skomplikowane, nie? No to jeszcze raz.
Prawa rolka, przyciśnij, przytrzymaj trzy sekundy i informacja, dźwięk ostrzeżenia o ograniczeniu prędkości jest wyłączony. Znacznie łatwiej. Ci wszyscy, którzy ze mną korespondują, mówią, żeby jednak to zostało przeze mnie wyłączone zawsze, ale znajdują się pojedyncze osoby, które informują mnie o tym w swoich postach, szczególnie na Messengerze, żebym tego nie wyłączał, więc różnie. Czasami wyłączamy, czasami nie, ale osobiście z Bartkiem przyznajemy, że jednak nie lubimy z tym jeździć. Na środkowym panelu start, stop, pokrętło wyboru trybu jazdy, drive, wsteczny, neutral. W tym miejscu można sobie wybrać obraz systemu kamer trzysta sześćdziesiąt stopni i powiem, że jest on wyśmienity. Pod tym względem zrobili duży postęp. Jest rewelacyjna jakość tego obrazu. Możesz sobie tutaj wiele funkcji zmieniać. Proszę bardzo. Sporo ustawień, sporo widoków, co kto lubi. A poza tym, co już wspominałem, auto hold, start, stop, off, no i asystent zjazdu aktualnie włączony, ale nie mam tu nigdzie zjazdów, więc dezaktywuję. Przed nami trylinka. Bardzo cicho wewnątrz, czterdzieści na godzinę, jak w większości naszych recenzji. Jeśli chodzi o pracę zawieszenia, cichutko, nic nie żyje własnym życiem i bardzo dobre odfiltrowanie nierówności. Jeszcze taka mała ciekawostka, nawet jak dezaktywujesz gongi, to samochód i tak ostrzega kilkaset metrów wcześniej, zanim jest ustawiony fotoradar. To jest bardzo przyjemne, aż zaskakujące, że jeszcze im tego nie zabronili. Dwufunkcyjny panel znany z wielu innych modeli marki Kia. Jeśli chodzi o głośność pracy dmuchawy, to tak jak w każdej naszej recenzji, na pierwszym biegu spory wydatek, minimalnie słyszalna. Na drugim biegu bardzo mocno chłodzi, mocno słyszalna, trzeci bieg jeszcze lepiej, czwarty podobnie, piąty, mega huragan, świetne chłodzenie. Na ósmym stopniu wręcz tajfun, a przy tym głośna praca. W trasie całkiem przyjemnie się prowadzi. Powiem, że wycieraczki nie odrywają się nawet przy stu dwudziestu na godzinę. Dużo jeździmy w deszczu, mogliśmy to sprawdzić. Nieco słyszę jednostkę napędową nawet przy osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu na godzinę. To jest rzadkie w tych samochodach. Natomiast na plus na pewno to, że bardzo cicho pracuje zawieszenie. Samochód informuje zarówno graficznie, jak i dźwiękowo o tym, że zbliżamy się do stojącego tutaj fotoradaru. To bardzo cenna informacja, warto mieć zawsze takiego anioła stróża, szczególnie jak jeździsz po drogach, które nie do końca są Tobie znane. Płynność działania tego siedmiobiegowego automatu D C T bez zastrzeżeń, absolutnie zero laga, nie gubi się i żadnych szarpnięć. Na początku recenzji wspominałem, że polska kariera Sportage'y praktycznie rozpoczęła się od trzeciej generacji, wtedy one zaczęły się dobrze sprzedawać na naszym rynku, no i właśnie za taką sportką trzeciej generacji sobie podróżujemy. Po włączeniu kierunkowskazu obraz z kamer pojawia się na wyświetlaczu, ale to nie nowość, to może być interesujące tylko dla kogoś, kto pierwszy raz ogląda recenzję samochodów marki Kia. Przed nami S K, a więc tradycyjnie pokaz dynamiki pięćdziesiąt sto dwadzieścia. Mamy zgodę dealera na wykonanie takiej próby, przebieg niewielki, a samochód za chwilkę myślę, że sprawnie i dynamicznie nam przyspieszy. I już to robimy.
No bardzo ładnie. Jak na jeden sześć, sto pięćdziesiąt koni, muszę powiedzieć, że dynamika bez zastrzeżeń. Łopatki do zmiany biegów tuż za kierownicą. Jak widać siódemka sto dwadzieścia dwa tysiące dwieście na obrotomierzu, szóstka dwa tysiące siedemset, piątka trzy tysiące czterysta. Dalej nie chcę redukować. Jak ktoś lubi zmieniać biegi ręcznie, taka możliwość istnieje. Czy nowy Sportage przekłamuje? Mam na myśli prędkościomierz, to już pokazujemy. Stuwa na liczniku, dziewięćdziesiąt dziewięć na smartfonie, idealna wartość. sto dwadzieścia na liczniku, to samo miejsce na S C co zawsze, ja już milknę. Miejcie na uwadze, że pada i jezdnia jest mokra. Średnio około sześćdziesiąt siedem decybeli. Pewnie byłoby ciszej, gdyby jezdnia była sucha. Powiem, że wewnątrz jest relatywnie cicho, troszkę słyszę powietrze opływające samochód i od czasu do czasu gdzieś tam przy dynamicznym przyspieszaniu jednostkę napędową. Opon toczących się po jezdni praktycznie nie słyszę. Jeśli chodzi o prowadzenie, jest ono pewne, ale wychyły gigantyczne i nie chcę przeszarżować. Przed nami drugi pokaz dynamiki, tym razem w trybie sport. Jeszcze tylko małą chwilkę, odcinek dojazdowy. Co prawda sześćdziesiąt sześć kilometrów od nowości i już pedał w podłogę na sporcie, no ale recenzja rządzi się swoimi prawami i taka próba musi się odbyć. Odcinek dojazdowy się kończy i już ciśniemy. No powiem, że troszkę lepiej niż w normalnym drive było, ale bez szału. Samochód jest dynamiczny jak za sto pięćdziesiąt koni, ale na pewno nie jest to sportowiec. Tym razem tryb Eco, zielone podświetlanie. Powiem, że w trybie Eco samochód gorzej reaguje na pedał gazu, a więc wrócę do trybu Normal. Lane Assist interweniuje łagodnie, informuje dźwiękowo i na head-upie za pomocą grafiki, że najeżdżasz na linię. W mieście przemieszczasz się sprawnie, jest odpowiednio dynamiczny i bez problemu mieści się na miejscach parkingowych czy w ciasnych uliczkach. Kolejna próba na dziurawej nawierzchni, tym razem wyboisty odcinek w okolicach Jarocina. Uwaga, jakiś mikrokar. No powiem, że tutaj jest moim zdaniem nieco bardziej sprężyście, aniżeli na Trylince. Tam zakładałem, że zawieszenie jest mega miękkie. Nie, jest nieco sprężyste. Pracuje ono głośniej na tych dziurach. Nie zmienia to faktu, że wewnątrz nic nie żyje własnym życiem i jest odpowiednio komfortowe. Nowa Kia Sportage wieczorem. Ładnie wszystko się świeci, białe naturalne światło. Co ciekawe, lusterka, a dokładnie sterowniki lusterek podświetlane. Stali widzowie zapewne pamiętają, że w niektórych innych modelach tego producenta dotychczas tak nie było, więc zakładam, że oni oglądają kanał S T R Testy. Oczywiście żartuję, ale poprawili się. Cyfrowe ekrany również prawidłowo podświetlone, wszystko czytelne, znakomicie widać. Jeśli chodzi o lampeczki LEDowe, to sto na sto. Próbowaliśmy z Bartkiem wielokrotnie. Zawsze udaje się uruchomić bądź zgasić. Dobrze oświetlają wnętrze. Mam tylko jedno pytanie do widzów. Tu jest dach panorama i nie ma lampki w tym miejscu. Czy w samochodach bez panoramy jest tutaj lampeczka? Tego nie wiem, napiszcie w komentarzu. Nie widziałem dotychczas.
Po liftowej wersji bez panoramy. I tak prezentuje się oświetlenie nowej Kii Sportage bez bumerangów z przodu, a więc polift, czyli nie ma bumerangów. I dokładnie od wersji Business Line Kia mówi tak. Inteligentne światła adaptacyjne mijania i drogowe wykonane w technologii L E D w stylistyce czterech kostek. To jest cytat z broszury informacyjnej producenta tego samochodu. Tak prezentuje się oświetlenie z tyłu i uwaga, Business Line, a w tym miejscu żarówki. W tej chwili uruchomiłem światła drogowe. Jeszcze zrobię zmianę, żebyście widzieli, jaka jest różnica pomiędzy drogowymi a mijania. Już robię zmianę. O właśnie. Uruchomię światła awaryjne. Proszę bardzo. LEDy w lusterkach. Bartku, pokaż, jak to wygląda z tyłu. Tak prezentują się kierunkowskazy tylne. Ja jeszcze nacisnę stop. Obraz systemu kamer trzysta sześćdziesiąt stopni wieczorem. Wszystko znakomicie czytelne, linie statyczne, linie dynamiczne, boczne odwzorowanie pojazdu, wszystko widoczne. Nawigacja również czytelna wieczorem. Dobrze się zoomuje, można zoomować za pomocą prawego pokrętła. Jeździmy w trybie auto, jeśli chodzi o oświetlenie. Samochód dosyć szybko zauważył jadący pojazd z przeciwka i zmienił światła z długich na mijania. Działało to prawidłowo, myślę, że za małą chwilę, o właśnie, znów wrócił do świateł drogowych. Powiem, że zasięg znakomity, prawe, lewe pobocze również oświetlone znakomicie. Jeśli chodzi o światła, należy się duża pochwała dla Kii, tak jest przynajmniej od wersji Business Line. Jak jest w niższych wersjach, tego nie wiem, jadę Business Line'em i tu jest wybornie. Pamiętacie niedawno recenzję Tiguana? Tam jeździliśmy również tym samym odcinkiem drogi na światłach, powiedzmy, że inteligentnych, tak jak tutaj, ale moim zdaniem tam był krótszy zasięg i samochód oślepiał jadących przeciwka, była duża zwłoka. Tutaj ta zwłoka jest krótsza, nie oślepiam jadących przeciwka, mam świetny zasięg, jeśli chodzi o drogowe i znakomicie oświetlone prawe i lewe pobocze. Zmieniłem tryb auto świateł na tryb manualny. Zmiana krótkie, długie w okamgnieniu. Szybko zaświecają się kolejne diody. Jeżeli tryb jest automatyczny, te diody przy zmianie świateł z mijania na drogowe rozświetlają się w taki fajny, charakterystyczny sposób. Ułamek sekundy to trwa. Średnie spalanie, tak tylko poglądowo, sto dwa kilometry od resetu, czyli od momentu, jak otrzymałem samochód. Jeździmy nim jak na razie pierwszy dzień, ale to jest samochód z łącznym przebiegiem sto dziewięć kilometrów. Miejcie to na uwadze, siedem przecinek osiem litra. Generalnie trasa, mało ruchu miejskiego. Tylko mówię, nowy samochód, uwzględnijcie to. Zakładam, że po przejechaniu dwóch, trzech tysięcy kilometrów to powinno się zmniejszyć. Ile zatem kosztuje nowa Kia Sportage? Podstawowy wariant M z silnikiem jeden sześć T G D I, a więc takim, jaki mamy dzisiaj w prezentowanym samochodzie, to wydatek rzędu stu trzydziestu pięciu tysięcy pięciuset złotych. Prezentowany samochód w wersji Business Line z automatem, z lakierem Wolf Grey za dopłatą, z dachem panoramicznym i pakietem A E B obejmującym między innymi system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni czy autonomiczne hamowanie, to wydatek rzędu stu osiemdziesięciu ośmiu tysięcy złotych. Kilka słów tytułem podsumowania, czy coś mi się tutaj nie podoba? Generalnie wszystko mi się tutaj podoba. Ten samochód zmienili, dla mnie ładniejszy z takim przodem aniżeli z bumerangami.
Jeśli miałbym się czegokolwiek czepiać, to tylko i wyłącznie tych materiałów. Mogły być nieco bardziej miękkie, ale to jest moje czepialstwo, wiecie, że lubię miękkie materiały. Poza tym żadnych większych wad, świetnie się prowadzi, jest odpowiednio cichy, dynamiczny, komfortowy, w tej wersji dobrze wyposażony. Ciekaw jestem, co Wy o nim sądzicie, co sądzicie o konfiguratorze i o cenach tego samochodu. Dziękuję za uwagę jeszcze raz. Bardzo serdecznie dziękuję firmie Kia Nowicki Kalisz za to, że znów byłem pierwszy, który mógł robić recenzję nowego ich modelu. I do następnego, cześć.